Dzień dobry, witamy serdecznie. Poszukamy sobie dzisiaj czegoś ciekawego w internecie. Czego dokładnie, panie Szymonie?
Będą to bardzo różne i ciekawe kategorie, ale zanim to, to przejdźmy do kary, którą musiał zrealizować Adrian z poprzedniego odcinka.
Do wykorzystania, żeby zmodyfikować naszą Asterkę po to, by przegrana osoba z tą nową modyfikacją pojechała na nocny zlot samochodowy i zaprezentowała tą modyfikację.
Moi drodzy, niestety do tego czasu nie udało mi się jeszcze zabrać zmodyfikowanej Asterki na zlot, ale w przyszłym odcineczku na pewno będzie, więc zostawiajcie suba. No i czekamy na to, jak ludzie zareagują na naszą perełę.
Pierwsze auto, które będziecie musieli znaleźć, to jest auto wystawione na sprzedaż w Polsce. Ma to być najsłabszy samochód z turbodoładowanym silnikiem w Polsce. Trzy minuty na to macie. Czas start. Tak jest. Patrzymy tylko i wyłącznie na ilość koni mechanicznych.
Czemu psy się tu wyświetlają?
Co ci się? Psy, psy masz?
Psy. No wyświetlały mi się psy.
W tytule konkurencji jasno zostało zakomunikowane, że mówimy o samochodach, psy nie będą akceptowane.
Okej.
Dwie minuty.
A Szymon, możesz podpowiedzieć, ile to jest mało koni mechanicznych w takim samochodzie?
Myślę, że jeżeli zejdziecie poniżej jakichś siedemdziesięciu koni mechanicznych, tak mam w głowie auto, które na pewno powinno tyle mieć, no to to już będzie dobrze.
A musi być najtańsze jeszcze do tego?
Nie, nie, nie. Jak najsłabsze, po prostu.
Jak najsłabsze.
Ej, ale tak.
Bardzo mocne skupienie, cisza na twarzach naszych uczestników. Wy pewnie już tam mniej więcej widzicie, gdzie oni błądzą, czego szukają.
Ja już mam. Yy, yy, wrzucam.
Ja nie mam zielonego pojęcia, nie?
Nie ukrywam, o mniej więcej takim pojeździe myślałem właśnie. No nie jest to zbyt mocny samochód.
No nie, ewidentnie nie.
trzydzieści trzy sekundy.
Nie, nie dam rady znaleźć. Nie, no nie, nie mam pojęcia w ogóle, wiesz.
O nie, zamknąłem <laughs> kartę! Ja...
piętnaście sekund.
Czy to będzie bezkonkurencyjna walka?
Ja p***ę dwieście koni, poje ich.
Mam to otwarte i to wysyłam. Nie mam pojęcia, ile ma konia, ale na pewno dużo, więc bez se... Co? Ej, no zamknąłem kartę z tym!
<laughs> Ale dokładnie ta oferta?
Byłem... Nie wiem, czy dokładnie ta.
A.
Dobra, Mateusz, prezentuj.
Moi drodzy widzowie i koledzy, konkurenci, chciałbym wam zaprezentować Smarta cztery dwa o nazwie Passion C D I. Sama w sobie nazwa y, wskazuje na to, że jest to diesel z turbiną.
Ile to ma konia? O kurwa, nie chuj nie znalazł nic takiego.
czterdzieści jeden.
Ja wysłałem Forda Probe G T dwa dwa Turbo. Był to No w panice wysłałem, zamknąłem kartę z ogłoszeniem, które miałem. Ford Probe ma sto czterdzieści siedem koni, tak znalazłem na innej stronie, ponieważ w ogłoszeniu nie jest to podane.
Mi się pokazuje sto sześćdziesiąt.
Nie jest to w sumie ważne.
Ja bym tylko jeszcze chciał podkreślić ciekawostkę, że w Fordzie Probe mamy automatycznie zaciągające się pasy bezpieczeństwa. To jest,
Fajne, fajne.
Dzięki, Szymon.
Dzięki.
to jest fajne. Dziękujemy za podesłanie takiej ciekawostki. Punktów za to nie ma. Mateusz dostaje punkt, a my przechodzimy do kolejnej konkurencji. Teraz dwie minuty na znalezienie najtańszego, sprawnego pick-upa. Czas start.
No dobra.
W sumie to jestem ciekaw, ile trzeba wyłożyć pieniędzy na to, gdyby ktoś chciał się stać posiadaczem samochodu z amerykańskiego segmentu, bo myślę, że spokojnie tak to można określić, choć nie tylko pick-upy są amerykańskie.
Dobra, nie wiem, co tu jest napisane. sto pięćdziesiąt euro to wygląda dość podejrzanie.
Połowa czasu za wami.
Dobrze, moi drodzy, ja już znalazłem to, co mam, miałem znaleźć i to nawet propozycja z Krakowa, więc możemy pojechać kupić, bo niedużo kosztuje.
O! Okej. Krzysztof też już yy, zlokował swoją propozycję.
Yes.
Też wysłałem. O nie, to jest to samo, co ja.
Oj, oj, oj.
Bo nie było tego, no. No i co teraz robimy?
No, koń pierwszy wysłał.
Aha, że wys- wysłałem to samo, tylko ty byłeś pierwszy. Kurwa, ale mi się nie podoba ten odcinek, ja p***dolę.
Ej, a o co gramy?
sto złotych. Klasycznie. Myślę, że jest o co walczyć. Przegrany natomiast sfinansuje swojej własnej prywatnej kieszeni koszulkę z najnowszej kolekcji w w w kropka itwear kropka p l dla jednego z was. Na podstawie komentarzy pod tym filmem przekonajcie przyszłego przegranego, że to wy powinniście dostać koszulkę. Dobra, Mateusz.
Zapraszam do zapoznania się z Skodą Felicją w wersji Pickup jeden dziewięć D za dwa tysiące złotych, które można znegocjować. Samochód posiada dieselka, jest z dziewięćdziesiątego dziewiątego,
Stan techniczny?
No właśnie.
akceptowalny.
Ale a stan techniczny określony przez sprzedającego?
A w opisie?
Uszkodzony.
<laughs>
<laughs>
Nie doczytałem.
Ja też nie doczytałem.
I tu pojawiam się ja z Marketplace'em z Bukaresztu. Nissan Navara Pickup dwa i pół za kwotę pięć tysięcy dwieście złotych w przeliczeniu już oczywiście na złotówki.
Ej, to jest podejrzliwie tanio, nie?
Jest.
Bardzo za tanio. Za Nawarę?
No ale jest na sprzedaż?
Jest.
No jest. Napisane, że sprawny?
No jest.
No nie ma na pewno informacji, że uszkodzony.
<laughs>
Ja bym się tu, kurde, kłócił o to uszkodzone, bo niby to są sprzeczne informacje. W opisie nie ma nic, że auto jest niejezdne, ani nic w tym sta- nic w tym stylu.
Dobra, przejąłeś, jedziemy dalej.
Niestety muszę tutaj zaufać temu, co mam przed sobą, czyli opisowi stanu technicznego, z którego wynika, że Skoda Felicja jest uszkodzona, a jasno zostało zakomunikowane, że ma to być auto sprawne, dlatego też punkt dla Krzysztofa.
No dobra.
No dobra.
Zgadzam się.
Jak już dostałem punkt, to tutaj muszę się przyznać.
Co?
W opisie było jeszcze napisane, że cena jest w euro.
<laughs>
Ale skoro nie mam konkurencji, jest to najtańsza
Ale nie
W zasadzie tak.
propozycja.
przyznałby się.
Ny.
Ale tutaj jest, no grane jest strasznie po bandzie, nie?
No.
No.
Nie ma, no fun, k***a, just fucking war.
No dobra, panowie, w takim razie przechodzimy do trzeciej konkurencji, która może wymagać trochę kreatywności, ale nie musi. To już pozostawiam waszej gestii, ponieważ teraz będziecie mieli trzy minuty na znalezienie najmocniejszego Renault na sprzedaż. Czas start.
Ej, bo znalazłem Renault Trafic, y, które ma tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych. Z salonu jakby co.
Idź z mojej strony, z której szukam. Dobra, on tam jest, więc ja już wysyłam. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze. Chyba nie zrobiłem dobrze.
Też wysłałem.
Mateusz, czekamy jeszcze na twoje zgłoszenie, na które masz półtorej minuty.
Dobrze, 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 dobrze.
Myślę, że będzie ci trudno przebić to, co padło.
Będzie mi trudno na bank. Nie wiem co robić, nie wiem co robić.
E, wiesz co, nie, nie wrzucaj nic.
Mhm.
Minuta.
A jak znalazłem mocniejsze, to już jest za późno. W razie czego jak będzie remis, to ja mam propozycję mocniejszą. To może tak.
Dobrze. Mateusz tam mocno skupiony.
A to...
No niestety, przykro mi.
Nic.
Eee.
Dobra, zacznijmy od Krzysztofa.
Ja pod wpływem impulsu, wiedząc, że Mateusz jest na tej samej stronie, co ja, chciałem być szybszy, więc pierwszy pik, jaki miałem w głowie, który był na tej stronie, znalazłem i wysłałem od razu. Jest to Renault T cztery trzy zero H D zero zero dwa. Jest to samochód ciężarowy o mocy czterystu trzydziestu dziewięciu koni mechanicznych.
Całkiem mocne to Renault.
No i to jest dobry trop, bo byłem właśnie ciekaw, na ile pomyślicie o tym, żeby pójść w stronę samochodów ciężarowych.
Mocne, mocne.
Widzę, że nastąpiło takie zwarcie gdzieś tam, które poprowadziło was w tym kierunku. Adrianku, a co jak chodzi o ciebie?
Ja jeżeli chodzi o polskie podwórko, to też oczywiście poszedłem w ciężaróweczki Renault T pięćset dwadzieścia o mocy pięćset trzydzieści koni mechanicznych i jestem zaskoczony, że takie auto jest tutaj wystawione za siedemdziesiąt siedem
Sorry.
Chyba wygrałeś.
tysięcy złotych. Bardzo szybko tak jakby na początku pomyślałem o osobówkach, ale przesortowałem Renówy powyżej czterystu koni i była bieda, więc mówię, dobra, ciężarówki i this. Myślałem, że ktoś porobił coś fajnego, nie? Ale nie.
No i ja z taką myślą właśnie uderzyłem w rajdówki, bo myślałem, że tam coś znajdę konkretnego, ale no niestety nie udało się, bo wpadłem na to pod sam koniec czasu dopiero. Tak bywa.
No i tak czy siak auto klasy Rally pięć na pewno więcej niż pięćset koni nie będzie miało.
No nie, przyznaję się, nie pomyślałem w ogóle o ciężarówkach, a to był strzał w dziesiątkę.
No dobra, w takim razie punkt dla Adriana i minus punkt dla Mateusza.
<laughs>
No.
A są minusowe?
A czemu nie?
Już co?
Dlaczego?
<laughs>
No, kurwa, wypalaj.
Bo jedyny nie pomyślałeś o samochodach ciężarowych. Teraz będziecie mieć dwie minuty na znalezienie najtańszego Nissana Skyline'a.
No i tutaj jestem ciekaw waszych propozycji.
Oh no, zero.
czterdzieści pięć sekund.
Ej, serio?
dziesięć. Czas nie zostaje przedłużony. Mateusz?
Wysyłam, ale to nie jest tanie.
Zacznijmy od Adriana.
To ja wysłałem to samo co Mateusz, czyli szesnaście tysięcy euro za Skyline'ika G T S T i to jest R trzydzieści dwa.
Trzy.
trzy.
Trochę rdzy na nadkolach, tak widać.
No, zrobilibyśmy go w czterdzieści osiem godzin na lale, nie?
Na luzie.
Szukałem w ogóle też na Coparcie, ale miałem zero wyników wyszukiwania. Jestem ciekawy, jak zrobił to pan Krzysztof.
Nie, były, były, ale no niestety cena kup teraz na Coparcie jest wyższa, jest dwadzieścia cztery tysiące.
Oj, oj, oj.
Ja tutaj chciałem zagrać nieczysto, do ostatniej chwili wyczekać, nie zgodzić się i wysłać moją propozycję jako jedyną, lecz się to nie udało.
No dobra, czyli jednak znowu wygrywam, ale refleksem tylko i wyłącznie.
Tak jest.
Teraz w takim razie kolejna konkurencja, na którą przygotowane miałem półtorej minuty, ale biorąc pod uwagę to, jak wam idzie, chyba zwiększę ten czas o minutę, czyli do dwóch i pół minuty.
Jest strasznie mało.
Będzie to czas, w którym waszym zadaniem będzie znalezienie pojazdu marki Mercedes-Benz z największym przebiegiem. Jeszcze dwie minuty pięć sekund.
Czy przebieg musimy jakoś udowodnić zdjęciem? Ostatnio o to były problemy.
Niekoniecznie, ale no jeżeli będzie wpisane dziewięć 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 albo coś takiego totalnie abstrakcyjnego przy aucie, które ma na przykład trzy lata, to tego nie przyjmujemy.
Dobra, wysyłam. No ja wysłałem, znalazłem, szczerze powiedziawszy liczyłem, że w mojej kategorii, w której będę się poruszał, będą znacznie większe przebiegi. Jestem dość zaskoczony.
dwadzieścia sekund.
Dobra, wysyłam to, co znalazłem pierwsze, bo reszta to, co znalazłem, jest pomyłką.
Dobra, to zacznijmy odwrotnie względem kolejności zgłoszeń, czyli zaczniemy sobie od pana Mateusza.
Dobrze, to zachęcam i zapraszam do zapoznania się z Mercedesem Vito dwieście dwadzieścia z rocznika dwa tysiące dwunastego, czyli już dwunastoletnie auto. Za osiem tysięcy osiemset euro z przebiegiem dwóch milionów kilometrów.
Dlaczego tu się mieszają zdjęcia wnętrza Toyoty?
Nie wiem. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Ale te dwa miliony trochę mnie zszokowały.
Mnie też i jestem w stanie to uwierzyć, jeśli chodzi o dostawczaka marki Mercedes.
Mam Mercedesa, który i tak ma mniejszy przebieg niż ten, który zaprezentował Mateusz, ale dopiero po wysłaniu zobaczyłem, że jedno zero między dwójką a jedynką zostało dodane i realny przebieg jest to dwieście jeden tysięcy.
Ja to widziałem i od razu też skreśliłem po roczniku produkcji, który jest dziewiętnasty i to już jest ciężko, żeby coś tak...
No ja, ja znalazłem, wysłałem i dopiero potem się zweryfikowałem.
Z...
No dobra, no a ja mam kolejna ciężarówka, a mianowicie Mercedes-Benz Actros osiemnaście czterdzieści pięć Euro sześć z dwa tysiące czternastego roku z udokumentowanym przebiegiem na poziomie miliona ośmiuset osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. No nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie ma, że jest udokumentowany, czy nie. Nie było to wyznacznikiem na pewno, a, a Mateusza propozycja no nie wygląda skamersko.
Nie wygląda, ale pozwolę wam podjąć decyzję. Kto powinien otrzymać punkt?
No to de facto Krzysiek ma decydujący głos.
No de facto tak.
Ja się nie obrażę, jak wybierzesz mnie, nie? <laughs>
Ciężkie, no bo...
Trudne to jest, bo teoretycznie nie ma podstaw, by nie wierzyć ogłoszeniu Mateusza, ale równocześnie nie ma podstaw, by wierzyć.
Znaczy jakieś podstawy są, no spójrzcie na kierownicę tego Vito.
No jest ładna.
Czy może była wymieniona, no.
Tak wygląda, no może była wymieniona, nie?
Gała do zmiany biegów, no już lekko taka zżółknięta, mimo że była czarna. A żeby coś zżółkło coś, co było czarne, to już jest wyczyn, nie? No dobra, punkt dla Mateusza.
Dziękuję serdecznie.
No dobra, to kolejnym zadaniem będzie zadanie, na które będziecie mieli aż cztery minuty.
Wow.
I będzie to znalezienie najbardziej zmodyfikowanego samochodu do kwoty trzydziestu tysięcy złotych. Oceniać będziemy zarówno ilość, jak i rozległość modyfikacji.
Wow.
Adrianek, zmiana miejsca, w którym poszukujesz?
Mhm.
Powiem tak, nie jest łatwo. Ja nie wiem, zawsze się zastanawiam na etapie szukania takich typów samochodów, jak ci nasi widzowie na garażu Wheel with It szukali te wszystkie perełki nas, nasze. To jest dla mnie niemożliwe. O kurwa, już wiem, jak to robili.
<laughs>
Ło, to też jest grube.
Połowa czasu za wami.
Mm, dobra, mam. <laughs> Ojej, to jest mocne. Nie spodziewałem się coś takiego znaleźć.
Budżet się zgadza?
Ej, to jest szesnaście tysięcy dolarów? Serio? Niemożliwe.
O, o. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i została wam jeszcze minuta.
A to były te cztery minuty już minęły?
Kurwa.
Ale jesteś kurwa.
Ja mam straszną lipkę.
No ja nie jestem też jakoś zajebiście zadowolony, ale myślę, że będzie trochę do...
Gdzie jest cena tego twojego, Ardianek?
No niby jest szesnaście tysięcy dolców, ale coś mi się nie podoba w tym.
No to Ardianek, opowiadaj.
Wygląda z tego opisu, że mogło to kiedyś być Mitsubishi G T O, ale podpisane jest po translacji, po przetłumaczeniu, że to jest auto zbazowane na City Bus G T O w wyśmienitym stanie. No i mamy tu repliczkę Ferrari jakiegoś.
Wydaje mi się, że taka trzysta sześćdziesiąt to jest chyba replika.
No coś takiego, coś takiego, trzysta sześćdziesiąt, F, F trzysta sześćdziesiąt albo trzysta sześćdziesiąt Modena.
Tył tak przypomina.
No niemniej jednak cena tutaj pokazuje szesnaście tysięcy dolarów.
No, podwojona.
No i to nam się nie, nie klei, no.
Dobra, Mateusz?
Zapraszam do zapoznania się z Oplem Zafirą O P C Tuning Einzelstück. No, to co mnie za, za, yy, to jakby ujęło, to trumna.
Uuu, ale to jest... To trudno.
No, Zafirka z trumną w środku, z fioletowymi wstaweczkami w komorze silnika, z tym malowaniem, z tym ryjem na, na boku, to, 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 to mnie ujęło.
Nie no, Zafir, tak jakby wam, wampirza Zafirka zdecydowanie jest kotem mo- mocnym.
No. Jest, jest mocno. Brakuje mi tu troszeczkę jakiegoś bodykitu,
My byśmy to wzięli pod swoje barki, co nie? I tam...
bo jednak z zewnątrz to jest po prostu Zafira O P C pomalowana.
Tak? A widziałeś propozycję Krzyśka? Krzysiu, pochwal się tym tuningiem.
To, co znalazłem, nie zaspokoi was. Jest to zwykły Ford Mondeo oklejony w coś, ale ma spoiler.
<laughs> Ze spoilerem.
Ale chciałbym tutaj i tak pokonkurować.
Okej.
Moja propozycja zmianą wizualną nie różni się za bardzo od propozycji Mateusza. Adriana odrzucam, bo się nie mieści w ogóle w budżecie, ale miało się liczyć to, jak auto jest bardzo zmienione. No i myślę, że jesteśmy tu na podobnym levelu zmiany.
Ale nie widzimy
Nie zgadzam się.
Ja też nie.
wnętrza. Myślałem, panowie, że pokażecie troszeczkę więcej. Nie ukrywam, że jestem odrobinę zawiedziony, ale mimo zawodu punkt przyznaję Mateuszowi.
Dziękuję.
Przyfarcił.
Zasłużone.
Też tak uważam, że zasłużone.
No wiadomo, że zasłużony, przecież ja wysłałem jakiegoś kurwa chwasta, nie? Wrośniętego.
Przygotujcie się teraz, bo teraz czasu będzie zaledwie połowa tego, co było poprzednio, czyli dwie minuty.
Hok!
W tym czasie waszym zadaniem będzie znalezienie Volkswagena, ale jakiego? Najdroższego, jaki jest wystawiony aktualnie na sprzedaż.
O Boże.
Ktoś już wysłał? Widziałem powiadomienie.
Maybe.
Ardianek, no...
No co, wystawi- ale wystawiony? Dobra, to jak ma być legit, to podmieniam to.
Chyba nie można.
No ale no to, wiesz, no to albo można, albo nie można, no.
<laughs> Co ty gadasz?
To nie można.
To nie można.
Nie, no, ale w sensie takim, że jest aukcja legitna z ceną legitną, jest, nie? Ona jest absurdalna, no ale aukcja jest. A jak uważacie, że ona nie jest okej, to mam inną propozycję.
No to daj tą inną propozycję.
Wysłałem.
To jest to samo, co ja wysłałem.
Tak, ja byłem pierwszy.
Ej, ale ja to miałem już skopiowane do schowka, no serio.
No ale wysłałeś coś innego. No już nie masz czasu.
Nie ma tak.
Zerknijcie proszę na pierwszą propozycję Ardianka, którą jest Volkswagen
Ja ją widziałem, odrzuciłem ją.
Też ją widziałem i ją odrzuciłem.
T-Roc.
No ale ja powiem tak, bo ja miałem oba te samochody znalezione, za, zarówno tego absurdalnego T-Roca, jak i K D F typ osiemdziesiąt dwa, tylko wysłałem tamten, bo jest aukcja, na której jest milion euro. No jakby jest na sprzedaż za milion euro? No jest, nie?
Dobra, możemy to zweryfikować. Jest podany numer telefonu, możesz zadzwonić i zapytać. Jeśli chłop ci powie, że to jest milion sto jedenaście tysięcy sto jedenaście euro, wygrałeś.
No. Cały czas zadając pytanie, czy mogę podesłać propozycję drugą, skoro uważacie, że ta jest błędna, miałem skopiowany link do tego, co wysłał Mateusz. I on najpierw to wysłał, a potem powiedział, dobra, k***a, wyślij.
Tutaj
Gęsto, gęsto.
No ja uważam, że to jest nie
No.
konfrontująco.
fair.
Pan pomocnik.
Ja wysłałem Volkswagena T pięć, też w dość absurdalnej cenie, bo w przeliczeniu na złotówki jest to siedemset tysięcy. No i taka jest moja propozycja. Jest to wysoka cena, nikt tego za tyle nie kupi, nie ma takiej opcji, patrząc po zdjęciach tego samochodu w ogóle.
No jest taki. Pytanie, czy to jest absurdalność propozycji zbliżona do tej, którą wysłał Ardianek, no nie?
Nie ma to znaczenia, bo Mateusza jest droższy.
A Mateusza jest droższy.
Albo mój jest droższy.
No tak, no i tutaj ta cena, przypuszczam, że może być rzeczywiście zgodna i legitna.
Legitna. Mhm.
I tak czy siak jest wyższa od mojego T pięć.
No ale wydaje mi się, że Mateusz wygrywa. Niezasłużenie, ale wygrywa.
No dobrze, punkt dla Mateusza, w związku z czym Mateusz przed
Niesmak pozostaje.
trzy minuty na znalezienie najdroższego Fiata Multipli na sprzedaż.
O Boże.
Tutaj zaznaczę tylko, że Fiatów Multipli na sprzedaż może nie być zbyt dużo. W związku z czym kluczowy w tej konkurencji może być refleks.
No ewidentnie. Wysłałem. Stwierdziłem, że zaryzykuję, jak i tak jestem bezpieczny.
Dobra, ja też wysyłam od razu, póki mam.
Dobra, mamy dwie różne.
Pytanie, czy to, co ty wysłałeś, to jest to samo, co ja mam, bo ja nie jestem w stanie stwierdzić po tym.
Mamy również i zgłoszenie od Ardianka.
No ale to jest to samo, co wysłał Matus.
To jest Multipla?
Ma w sobie nazwę Multipla.
Nie, no jest, dużo jest tych Fiatów Multipla podpisanych właśnie w ten sposób.
Okej. W takim razie ja się dowiedziałem czegoś nowego na tym odcinku.
Ja też. I tu śmiem twierdzić, że to nie jest Multipla, którą by był skłonny wysadzić.
Okej.
Ja tutaj weryfikuję. Pełna nazwa tego modelu to jest właśnie Fiat sześćset Multipla.
Mhm.
Przegrałem.
No, propozycja twoja to sześć tysięcy funtów, więc stanowczo mniej.
Tak czy tak dużo jak na Multiple?
Ona jest jakoś przystosowana do przewożenia osób niepełnosprawnych. Zdeklasował, zdobywając pięć punktów w tym
No.
Oszukiwał! W chuj oszukiwał!
odcinku.
No proszę.
Nic nie oczekiwałem, też miałem oskarżenia w poprzednich odcinkach.
Nie słyszę. Ej, coś nie słyszę. Słyszycie, coś go przerywa, nie?
Ale i tak ten D dostaje sto złotych, a Krzysiek komuś z was kupuje koszulkę, więc przekonajcie go w komentarzach.
Pa, pa.
No.